Cześć, w tym filmie pokażę, jak dodać znajomych w CS2 bez płacenia 5 euro na Steam. W CS2 zwykle widzisz znajomych. Kliknij lewym przyciskiem i naciśnij Zaproś. Jeśli nie widzisz tej opcji lub znajomych, pokażę, co zrobić. Otwórz Steam i kliknij na Znajomi. Zobaczysz opcję Dodaj znajomego. Kliknij na nią. Tu zobaczysz swój kod. Możesz wpisać kod znajomego, ale może nie działać bez 5 euro. Aby to obejść, użyj tego linku. Wyślij go do znajomego. On kliknie, wykona kilka kroków i już jesteście połączeni. Wróć do CS2, teraz możesz go normalnie zaprosić. Tak łatwo dodaje się znajomych w CS2. Jeśli film pomógł, daj łapkę w górę. Dzięki i pa.